Witaj na moim kanale. Dziś przedstawię dość ciekawy temat odnośnie kolorystyki. Porozmawiamy o kolorach podstawowych, pochodnych i co one nam mówią przy pracy z farbkami. Myślę, że już wiesz, że mamy trzy podstawowe kolory, którymi jest żółty, czerwony i niebieski. I mamy tutaj nasze trzy podstawowe odcienie, które powinniśmy znać, czyli nasz żółty, czerwony i niebieski. Po zmieszaniu tych odcieni wyjdą nam odcienie pochodne, czyli jeśli zmieszamy odcień żółty z czerwonym, to wyjdzie nam odcień pomarańczowy. Jeśli zmieszamy żółty z niebieskim, wyjdzie nam odcień zielony. Natomiast jeśli zmieszamy odcień czerwony z niebieskim, wyjdzie nam odcień fioletowy. Czyli jeśli mamy już kolory podstawowe i kolory pochodne, nasze kolory podstawowe to jest żółty, czerwony oraz niebieski, a kolory pochodne, które tworzą się po złączeniu tych kolorów podstawowych, to jest kolor fioletowy, zielony i pomarańczowy. Jeśli zmieszamy odcień podstawowy z pochodnym, to wyjdzie nam taki szaro-brunatny, czyli nasz docelowy brąz. Ale odpowiednie odcienie podstawowe musimy zmieszać z odpowiednimi odcieniami pochodnymi. I teraz jeśli zmieszamy czerwony odcień z zielonym, powstanie nam szaro-brunatny, czyli nasz docelowy brąz. Jeśli zaś zmieszamy żółty z fioletowym, również powstanie nam szaro-brunatny, czyli nasz brąz. I jeśli zmieszamy niebieski z pomarańczowym, również powstanie nam szaro-brunatny brąz. I teraz jeśli wiemy, który odcień z którym daje nam brąz, to jesteśmy w stanie zneutralizować odcienie i dobrać idealny kolor do urody naszej klientki. Co to jest w ogóle neutralizacja? Czyli zneutralizowanie odcienia, którego nie chcemy. Jeżeli mamy zbyt dużo żółtego, to chcemy zneutralizować ten odcień do brązu, więc wtedy wybierzemy produkt, który ma dużo fioletu w sobie. Jak to przekłada się na klientkę? Jeśli mamy klientkę, która jest blondynką w takich bardzo ciepłych, żółtawych tonach, bo możemy też mieć blondynkę taką złotą, to już bardziej w takie rudawe tony, a ja tutaj mówię o takiej blondynce, która ma takie naprawdę żółtawe włoski i na głowie, i na brwi. To są takie bardzo jasne brwi, naprawdę widać, że one są takie w tonie żółtym. I teraz jeśli byśmy użyły samej farbki Light Brown od marki Tuya, Przy takich brwiach to ta stylizacja mogłaby być dosyć żółtawa. Nie mówię tutaj o takim żółtym, jak mam tutaj na kartce, czyli takim intensywnym, żółtym, neonowym, ale byłaby bardzo ciepła i bardzo właśnie taka mm, żółta. Te tony byłyby takie, moim zdaniem, niekorzystne. I w takim przypadku możemy do mieszanki dorzucić sobie farbkę, która ma w sobie fioletowe tony kolorystyczne, czyli farbkę, która jest na bazie fioletowej. Dzięki temu nam się ten odcień zneutralizuje i wyjdzie ładny, szaro-brunatny brąz. I jeśli nałożyłybyśmy na przykład samą farbkę z bazą fioletową, to ten odcień mógłby wyjść nam za chłodny dla takiej klientki. Ale jeśli na przykład byśmy pomieszały farbkę pół na pół, dały tą z bazą żółtą i pół z bazą fioletową, to ta stylizacja wyszłaby nam taka neutralna, idealnie pasująca do naszej klientki. Więc bardzo ważne jest, żeby wiedzieć, na jakiej bazie kolorystycznej są farbki, bo wtedy łatwiej możemy dopasować odcień. Następnie możemy zneutralizować odcień zielony farbką na bazie czerwonej. Żółty fioletową bądź fioletową, fioletową żółtym, czyli tak na odwrót, a czerwoną zielonym, natomiast niebieską pomarańczowym, a pomarańczowy niebieskim. I to się wydaje takie trudne, więc dla podsumowania mamy kolory podstawowe: czerwony, żółty i niebieski. Z nich tworzy się kolory pochodne, czyli zielony, fioletowy i pomarańczowy. Po złączeniu tych dwóch kolorów wychodzi nam brąz, ale po złączeniu odpowiednich kolorów, czyli czerwony z zielonym da nam szaro-brunatny nasz brąz. Kolor fioletowy z żółtym da nam szaro-brunatny brąz. Kolor niebieski z pomarańczowym da nam szaro-brunatny brąz. I jeśli wiemy, na jakiej bazie kolorystycznej są nasze farbki, to możemy dopasować idealny kolor do urody naszej klientki. Jeśli klientka ma tony żółte, to wybieramy farbkę, która ma fioletową bazę, bądź łączymy ją trochę z tą żółtą bazą. Jeśli mamy klientkę taką ognistą, czerwoną, czerwona twarz, często też yy, naczynka, no to możemy wziąć farbkę, która jest na bazie kolorystycznej zielonej. Natomiast jeżeli mamy taką oliwkową, delikatną twarz i chcemy zneutralizować odcień, to wtedy bierzemy farbkę, która jest na bazie czerwonej. Natomiast jeśli mamy mocno chłodną panią, zimne tony, czyli wiemy, że ma taką bazę swoją niebieską, mocno zimne te brwi, mocno zimna twarz, taka blada bardzo, ym, chłodny ton kolorystyczny włosków, to wtedy bierzemy farbkę, która jest na bazie kolorystycznej pomarańczowej, bądź łączymy tą farbkę z farbką, która jest na bazie kolorystycznej niebieskiej, która ma więcej niebieskiego w sobie. Dzięki temu stworzymy taką neutralną stylizację. Warto też pamiętać, że panie, które są mocno chłodne, im nie będą pasowały mocno ciepłe brwi, tylko takie neutralne, podchodzące pod chłodne. Natomiast jeżeli mamy klientkę, która ma bardzo ciepłe brwi, to jej nie będą pasowały mocno chłodne brwi. Dlatego musimy zazwyczaj mieszać farbki, żeby stworzyć idealną mieszankę dla naszej klientki. Jestem ciekawa Twoich opinii i czy takie treści interesują Ciebie, czy powinnam ich wstawiać więcej. Jeśli tak, koniecznie skomentuj, zostaw lajka, udostępnij nawet ten film, jeżeli był dla Ciebie ciekawy i zostaw suba. Dzięki temu ja będę wiedziała, że te treści Cię interesują i mam tworzyć więcej takich treści. Jest mi bardzo miło, że oglądałaś ten film i do zobaczenia w następnych filmikach.